Czy tak naprawdę jest sens promować miasta w internecie? Przecież jak ktoś chce, to, to nazwę sobie znajdzie, usłyszy gdzieś w mediach tradycyjnych, a później sobie wpisze w Google i wcześniej czy później i tak znajdzie Poznań, Radom czy, czy Miankę. Także jaki jest problem z tym, że ze znalezieniem, tak? W Google znajdzie się wszystko. Czy potrzebne Panu zdaniem jest reklama jeszcze tego w internecie?
Internet na pewno jest jednym z bardzo istotnych, coraz bardziej istotnych elementów, yy, dzięki którym będziemy w stanie dotrzeć, czy jesteśmy w stanie dotrzeć do yy, naszej grupy docelowej. Ja mówię tu w tej chwili konkretnie o yy, grupie docelowej menedżerów, powiedzmy, gospodarczych, yy, yy, ludzi podejmujących decyzje często o wielomilionowych yy, skutkach yy, finansowych. Yy, Powiem, że tutaj mam pewną drobną wątpliwość, ale ona pewnie się będzie z czasem rozwiewała, bo również jakby demografia działa na naszą, na naszą korzyść. Część menedżerów wyższego, że tak powiem, szczebla kadry menedżerskiej woli dostać codziennie na biurko Puls Biznesu i ewentualnie go przewertować, niż aktywnie szukać jakiejś, jakiejś konkretnej, konkretnej propozycji. Chyba że robią to za nich sztaby młodych ludzi, którzy już przywykli do korzystania, do korzystania z tego, z tego narzędzia.
Jeszcze a propos demografii i młodych ludzi, którzy korzystają z tego narzędzia, to właśnie chciałem podkreślić, że to nasycenie internetem w tych młodych grupach wiekowych jest największe. A te osoby niedługo albo wejdą w życie dorosłe, albo z, z, w życiu dorosłym dojdą do szczebli młodych.
Jakakolwiek to nie jest reklama, i tak kieruję do internetu, bo czy to jest City Light, czy to jest gazeta, czy to jest reklama pras, czy to jest reklama radiowa, czy telewizyjna, na końcu zawsze znajdzie się adres i to już jest w ogóle standard. E, więc to, jak wygląda strona internetowa, jakie tam znajdują się informacje, to jest podstawa nie tylko istnienia każdej firmy, ale również podstawa istnienia miast, gmin, e, nie wiem, gospodarstwa agroturystycznego, agro, agro, agroturystycznego i tak dalej, i tak dalej. W billboardzie możemy zagwarantować de facto albo to, albo to. Bo jeżeli zrobimy zdjęcie z masą informacji, no to jesteśmy przegrani. Jak zrobimy zdjęcie, to czegoś nie przekażemy. Jak zrobimy informację, to z kolei nie sprzedamy się wizerunkowo. Internet, internet jest idealny.
Ja chciałbym zacząć od tego, że generalnie miasta i regiony jakby są, brzydko mówiąc, zacofane pod względem internetowym i my jakby podążamy za trendem, tak, podążamy za trendem firm komercyjnych. Ja przynajmniej tak obserwuję. Jesteśmy mniej więcej, nie wiem, trzy lata zawsze za nimi, kiedy firma komercyjna widzi, że coś, nie wiem, sprzedaje się poprzez jakieś działania promocyjne, marketingowe, to my potem sprzedajemy jakby swoje produkty, swoje miasto, mówię, jakieś trzy, trzy, cztery lata później. Jeśli mówimy o, o tych działaniach, do kogo je adresujemy, to tak jak tutaj już wspomnieliśmy, no ta grupa, która naj, najwięcej używa internetu, to są młodzi ludzie. Jakby nam oprócz tego wyszło z takich badań, gdzie prezydent gdzieś tam chodził sobie po, po szkołach i rozmawiał z tymi młodymi ludźmi, że oni w ogóle absolutnie nie korzystają ze strony miejskiej, ze strony miasta, miasta Radomia, tak, która generalnie jest wypozycjonowana sama z siebie gdzieś tam wysoko po wpisaniu, po wpisaniu, wpisaniu miasta Radom. Natomiast oni w ogóle z tego nie korzystają, bo oni to kojarzą jakby najbardziej z jakimiś oficjalnymi informacjami. Wiadomo, że nic ciekawego nie znajdą, a co za tym idzie? Jakby generują takie, takie stwierdzenia, że, że w mieście nic się nie dzieje i pewnie tak jest w wielu miastach. Więc jakby nasze działania poszły, poszły w takie kanały i w takie narzędzia, które po prostu znajdą tych ludzi gdzieś w internecie, tak? Może niekoniecznie na, naszą, na naszej stronie, tak? Nie będziemy ich jakoś mocno ściągali, bo, bo, bo strona ma swój charakter i, i tak naprawdę no, nie może być skierowana może jakoś tak konkretnie do każdego, ona jest skierowana do wszystkich. Ale jakby weszliśmy tam, gdzie, gdzie ci młodzi ludzie są, nie tworząc im jakichś barier typu naszych regulaminów i tak dalej, i tak dalej. I stąd jakby działania w mediach społecznościowych, co jest jakby jeszcze lepsze z punktu widzenia prezydenta czy burmistrza, bo w większości są to działania bezpłatne.
Dobrze, to teraz kolejne pytanie, o którym już tutaj troszeczkę zaczęliśmy, czyli o pieniądzach. E, wiadomo, że Radom, działając w mediach społecznościowych, no to tak naprawdę pewnie głównie pensja pracownika, czyli pana, prawda? <laughs> E, no ale chcąc już zaistnieć reklamowo, chcąc za tą reklamę zapłacić, no niestety to już kosztuje. I teraz e, panu zdaniem dużo kosztuje, mało kosztuje e, i ile tak naprawdę samorządy są w stanie wydawać na, na reklamę, bo nie mówimy tutaj generalnie o wszystkich działaniach marketingowych, a biorąc pod uwagę to, że już wiedza w naszym kraju jest o tyle duża, że potrafimy rozdzielić, co jest marketing, a co reklama, to chciałem zapytać właśnie, czy, czy taka reklama panu zdaniem w internecie jest droga i na co wy zwracacie uwagę, kiedy przychodzi do was oferta od jakiegoś chociażby dużego portalu, żeby kupić u nich reklamę, na co zwracacie uwagę, żeby ta reklama była jak najbardziej skuteczna, no bo nie chodzi o to, żeby wydać kilkaset tysięcy, tylko chodzi o to oczywiście, żeby był efekt taki, jak chcecie, a państwo jako niewielkie miasto w tym roku taką dość dużą kampanię, dość też dużą, jeśli chodzi o budżet, realizowaliście.
Pamiętajmy, że poruszamy się na trochę takim, że tak powiem, skomplikowanym rynku, ponieważ samorządy, bo, bo w tym gronie tutaj jesteśmy, przede wszystkim jednak wydają te symboliczne, publiczne pieniądze, za które jesteśmy, za które jesteśmy rozliczani. I tutaj zawsze jest no, co najmniej parę poglądów na to, czy powinniśmy bawić się, prawda, w rozpasany marketing, z jakim można by kojarzyć w tym momencie marketing znany nam z wielkobudżetowych, filmowych po prostu kampanii, czy też musimy wyważyć pomiędzy, pomiędzy w tym momencie no, jakością i ceną, prawda? To jest, to jest niezmiernie, to jest niezmiernie istotne. No tak jak pan zauważył, my w tym, w tym roku na tego typu reklamowe, przede wszystkim jeśli chodzi o działania w różnych mediach, no wydajemy dość spore pieniądze, jeżeli chodzi o nasze, nasze środki, bo jest to, jest to zwrot ponad pięćset tysięcy, ponad pięćset tysięcy złotych. To będzie jeszcze w tej chwili kampania telewizyjna, radiowa, tudzież podparta w tym momencie również, również internetem. No więc my mówimy o mniej więcej, mniej więcej tego typu kwotach i internet to jest gdzieś około dziesięć do piętnastu tysięcy, piętnaście procent całego, całego budżetu.
A Poznań, realizując swoje kampanie, uważacie, że internet to drogie medium i jak przychodzi do was, no ja tutaj wymienię, nie jestem żadną stroną, Onet, Interia, W P, to na co zwracacie uwagę i pod jakim kątem dobieracie te duże portale, jeśli tam chcecie zaistnieć?
Po pierwsze, rzadko kiedy przychodzą do nas portale.
Jak to? To niemożliwe. Taki budżet, każdemu teraz są potrzebne pieniądze.
Znaczy, pozwól, że powiem ci na to, wiesz co, jak cztery razy jesteś spuszczony w kanał, już nie przychodzisz po prostu. Um, może to źle zabrzmi, tak? Natomiast, natomiast chodzi o to, że
Czyli Poznań wie, czego szuka.
tak, jak wiesz, czego szukasz, to tak naprawdę większość ofert spuszczasz w kanał, bo to są oferty, które są proste, do, dopasowane tak pod to, żeby się jak najmniej narobić w przypadku portalu. Przeważnie są to kampanie banerowe. Proszę bardzo, proszę bardzo, tu jest double billboard, albo tu jest to, mnie to nie interesuje. Oczywiście, że te billboardy się pojawiają.
Przepraszam, że przerwę, ale aż, aż miło słuchać, naprawdę aż miło słuchać.
Dzięki. Dzięki. Natomiast dlatego już jakby nie dostajemy ofert tego typu, bardziej sami generujemy propozycje do portali i myślę, że z drugiej strony portalom też to bardziej pasuje.
Że w jakiś sposób zastępujemy ich w, w tej części kreacyjnej. Proponujemy, że chcemy na przykład to, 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 to i to, ile to kosztuje. Oni to wyceniają, negocjujemy i ewentualnie realizujemy.
Jest zagrożenie, o którym mówimy tutaj, jeśli chodzi o korzystanie z takich usług, jak tutaj pokazała firma, jeśli chodzi o przetargi. Jeśli tworzymy jakiś przetarg na całą kampanię, w której ktoś nam zawrze jakieś informacje na temat wykorzystania mediów, internetu na przykład, to jeśli on sobie, znaczy jeśli ta firma napisze, że, że ta reklama w tych Google'ach to będzie wyświetlana e, tak konkretnie, tak, to będzie jedna z tych trzech, które tutaj widzieliśmy, to nie ma takiej możliwości, żebyśmy fizycznie przez cały bieg tej kampanii zmienili, choćbyśmy wiedzieli, że ona będzie, nie wiem, droga, nieefektywna i tak dalej. Więc moim zdaniem, jeśli chcemy robić takie kampanie e, w wyszukiwarkach, to musimy je robić osobno. Zdecydowanie osobno. One mogą być wtedy może traktowane jako ogłoszenia takie, na które nie, nie trzeba w jakiś sposób robić przetargów, tylko wystarczy zrobić zapytanie ofertowe i wtedy z czegoś takiego możemy korzystać. Natomiast jeśli mówimy dalej o, o, o moim przypadku, mojego miasta, to generalnie korzystamy też z takich możliwości dużych portali, w, nie wiem, w prostych przypadkach, typu, nie wiem, mailing świąteczny, tak?
Ostatnie pytanie to, czy i w jaki sposób panowie mierzycie efektywność swoich działań marketingowych, ale przede wszystkim z uwzględnieniem internetu? Bo mierzenie efektywności wszelkich działań, no można powiedzieć, że oczywiście chodzi nam o wzrost liczby turystów, studentów, inwestorów, ale tak naprawdę jak namacalnie mierzycie to, jak, jak badacie efektywność swoich działań reklamowych?
Czy jesteśmy zmuszeni do tego, żeby, jeśli mogę, tak? Jesteśmy zmuszeni do tego, żeby mierzyć, ponieważ e, musimy dostać pieniądze na przyszły rok. I radni wymagają od nas e, tak naprawdę informacji o tym, co uzyskaliśmy dzięki temu, że wydaliśmy milion, dwa, pięćset tysięcy, dwieście czy sto tysięcy. I y, to jest trudne e, z różnych względów, a mianowicie dlatego, że my jesteśmy w stanie na obecną, na, na raz e, powiedzieć, jaka jest skuteczność dotarcia. Natomiast w przypadku takich organizmów jak miasta, jeśli chodzi o kwestie związane z efektywnością, czyli właśnie ile turystów przyjedzie, ilu studentów będzie więcej, to tu jest znacznie więcej czynników, które faktycznie na to wpływają.
Poza tym bardzo trudno jest w tym momencie jakby rozdzielić to na poszczególne kanały dotarcia. Bo tak do końca nie wiemy, czy to, że, że nie wiem, zwiększyła nam się liczba mieszkańców z czy też, że przyszło, nie wiem, iluś tam inwestorów i, i, i ileś tam hektarów kolejnych, powiedzmy, do strefy ekonomicznej zostało, zostało zainwestowanych. To pewnie jest kwestia jakiegoś miksu.
Szerokich, szerokich działań, więc ta efektywność co do w ogóle promowania jest w jakiś sposób na pewno mierzalna, nawet w bardzo konkretnych w tym momencie wskaźnikach, natomiast mówię, trudniej jest, jest jej skuteczność określić, jeśli chodzi o poszczególne kanały zasięgu.
Tak, ja, ja tutaj też jakby zgodzę się z przedmówcami, że, że tą efektywność jest ciężko w jakiś sposób zmierzyć. Natomiast można zmierzyć w zależności od tego naszego celu, tak? Jeśli mieliśmy cel, żeby, nie wiem, więcej osób wchodziło do nas na stronę internetową, tak? Bo, bo mamy nadzieję, że oni tam zostaną. Znaczy zresztą to widzimy, tak? Jest y, coraz dłuższa, y, coraz dłuższy czas spędzenia czasu na, na witrynie. To dla nas też jest to ważne, że, że gdzieś tam widzimy też, skąd ten ruch przychodzi, tak? Czy z naszych działań w społecznościach, czy z jakichś kampanii reklamowych w internecie. Widzimy to, widzimy, ile spędzają czasu na naszej stronie i to też jest jakby dla nas ważne.
Z tego wszystkiego, o czym tutaj mówiliśmy dzisiaj, trzeba sobie zdawać doskonale sprawę i chyba zacząć oprócz tych działań konkretnych w mieście, gminie, też do strony internetowej, ponieważ wiemy, że te strony, myślę, że tak jak tutaj siedzimy, jak przy, u panów w miastach te strony wyglądają zupełnie inaczej, ale są niestety jeszcze miasta, które strony internetowe mają no, dość ubogie i zrealizowane pewnie gdzieś na początku lat dziewięćdziesiątych. Są małe gminy, które ich jedyną wizytówką to jest strona Biura Informacji Publicznej, ale nawet na tych stronach już nieco lepszych informacji o mieście klikniemy, to znajdziemy tę informację. Pierwsze wzmianki o naszym mieście pojawiły się w trzynastym wieku, kiedy to, a później archeolodzy w latach sześćdziesiątych odnaleźli pierwsze paleniska, et cetera.
Pasja i
I jak ktoś szuka informacji o mieście i sobie zacznie taką informację klikać, to jeśli to nie jest archeolog, to na pewno wsiądzie i za chwilę się pojawi i będzie wow, mamy tutaj turystę. Więc ta treść, do której odnosimy, nawet realizując niesamowicie efektywną kampanię internetową, chyba od tego powinniśmy zacząć. Dopiero później myśleć o tym, jak doprowadzić do tej odpowiedniej treści.